I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm not alcoholic. I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm not alcoholic. I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm not alcoholic.
Siemaneczko, z tej strony Dever MatDieep i zaczynam kolejny odcinek z Paladins. Tym razem mam nadzieję, że zagram Ying. W tamtym odcinku się po prostu nie dało, nie mogłem i po prostu. Teraz będę na pewno grał nasz, albo inaczej, może nie na pewno, ale po prostu będę grał na szturmie oblężeniu lub mapach testowych. I tutaj bardzo się przyda właśnie Ying. Nie chcę na drużynowych deathmatchach, bo to... No, Ying się nie da tam grać za bardzo. Znaczy da się, ale to tak... Więc mam nadzieję, że ludzie dadzą mi grać healerem, bo tak ostatnio mało nim gram. Nimi właściwie, bardzo mało. Dobra, już widzę, że mamy meczyk.
Sage! Choose your champion! Hurry up!
Ying, Ying, Ying.
Ying! Yeah, you're gonna look stupid no matter what.
No. Tanka bym chętnie też chciał. Bo ten fajny skina, fajnego skina mam. Bardzo mi się podoba. Jeszcze taki jeden skin mi się podoba. Nie, nie, nie ten. O, to styl miejski. No to fajny skin, tylko że drogi. Masz 1200. Tam wcześniej był jakiś tańszy chyba. Chyba tańszy, nie jestem pewien. No ale mniejsze. No ten też jest nawet spoko. Ale złote skrzynie do zdobycia, więc. No nic, dobra, to mi się coś załaduje i wrócimy po krótkim cięciu. Dobra, wracałem po krótkiej przerwie. Teraz będę musiał mocno leczyć, bo mam dwóch tanków, więc... A i to testowa jest.
The joys of life are here in these moments.
Dobra. Przywitam się ładnie.
Hi.
Czekaj.
Prepare for battle!
Raz, dwa, trzy. Dobra, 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 odporność. Mega.
Oh, so cute.
No, a jakby co, to Ying sobie takie kopie siebie, one leczą. W sumie tak na dwie kopie.
5, 4,
Look on the bright side.
Szkoda, że nie jak ja tańczę na przykład.
3, 2, 1!
Teraz nie zademonstruję, ale ja tańczę, szkoda, że one też nie
It's party time!
Wunderbar.
tańczą.
It was a pleasure.
No fajnie by było widzieć, jak trzy postacie Ying wpierdalają makarenę.
Oops, I got one of you. Ah, la vacación es perfecto. Sister, leave me alone.
A, źle zrobiłem. Ale forma.
Hi, friend.
Be careful!
Ajajaj. Mogę chociaż przynajmniej zrobiła zajebiste kanapy.
Nice job.
Wiecie?
Shatter. Uh-oh.
Kurwa!
Double.
Nie, wszyscy katoryzacji poszli.
Your skill is impressive.
Touching. Enemy killing spree.
Need healing.
Kiera?
Take charge!
Dobra, przebijmy się.
15 seconds remaining.
Ty, spierdalaj.
My thanks, healer.
10, 9, 8,
Ale mega.
6, 5, 4, 3, 2, 1! Overtime!
Shatter.
One. We should spend our
Adios.
Ojej.
credits.
Mało mówię ostatnio. Ale to bardzo mocno się skupiam, mało mam taki dzień po prostu. Bo ten odcinek nagrywam zaraz po tamtym. Więc tak mało mówię. Poza to się kanapki. Po prostu zajebiste.
Yes!
Capture point spawning in 15 seconds. Hi, friend.
Często mam dwie, to zjem Ying. <laughs> Moją kopią. <laughs>
5, 4, 3, 2, 1!
Shut up.
I changed Until we meet again.
Okay.
Step into the light.
Nie!
Okay.
Ajajajaj.
I'm the stretch.
Shut up. Defend the objective.
Quiet.
Okay.
Excuse me.
Your skill is impressive.
Look on the bright side.
Dobra, dobra. Dobra. Wszystko będzie dobrze. Te iluzje powinien zmienić tutaj, jedną. A stamtąd będzie.
Overtime!
No teraz Adrian to nie za bardzo.
The payload.
Znowu? Serio? Znowu dzwonią?
Das ist
Need healing. Need healing.
Ale czy... Dobra, chrzanić go. Dobra, możemy odwrót właściwie zrobić, bo wystarczy, że tylko przyjmiemy.
Hi, friend.
Wow!
Enemy killing spree.
Co to było? Tylko to no, a tylko nie.
My wounds are healed.
Wow, wow, wow. Nie zdążyłem. Cholera! Mhm. Nie ma odwrotu, nie. Nie, pchamy dalej. Niech czują się osaczeni. No come on!
30 seconds remaining.
Jest!
Until we meet again. Until we meet again.
Wow! Ale się skupiłem teraz. Jejku.
Like taking strudel from a baby.
No ale chujowy skin. Bardzo mi się nie podoba.
30 seconds remaining.
Wow! Ale dostało. Ale w sumie dostała. No to kobieta była. No, mniejsza.
Albo gracz. Gracz, no raczej nie ma. Nie ma graczka chyba. No mniejsza. Heal 87 tysięcy. Nawet nieźle jak na mnie. Co tam? Yingdu Viv. Tam, na pewno wiem, o co chodzi. Na pewno. No cóż, nie mieli takiego dużego heala jak ja. Plus mieliśmy kauteryzację tym razem. Aż, o kurwa, <laughs> wszyscy mieli kauteryzację. Chyba najmniej, bo... Nie, dobra, ja i Silver. Androxus. No mniejsza. To tak na tym koniec w sumie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, na razie.